Grupy facebookowe 2! Znaczy pokazałem 4, no ale <laughs> spoiluję odcinki. Odzew po ostatnim odcinku z grupek facebookowych był naprawdę dobry. Popatrzcie, 17 łapek w górę i tylko 28 tysięcy w dół. Dlatego dzisiaj musimy to powtórzyć. <laughs> A zaczniemy od Matka Polka Facebookowa. Jezu, mam wrażenie, że kojarzę tą grupę. Naprawdę strasznie kojarzę to zdjęcie. Zobaczmy, jaki Damian przygotował research. Cóż to będzie? Nie lubię tego typu rozrywek. Moja córka zawsze miała problem z kręgosłupem po zabawie na trampolinie. Dlatego szybko się jej pozbyliśmy. Trampolina została! Tak jest! Masz jakiś problem? Nie podoba ci się ta zabawka? <laughs> Rodzice roku. Agata Apug... Dzień dobry, kochane panie. Cześć, słoneczko. Czy wiecie coś o leczniczym nakładaniu keczupu na czoło? Powiedz mi, że oglądasz pytanie na śniadanie, nie mówiąc mi, że oglądasz pytanie na śniadanie. Dawaj. Ja i córka nakładamy. Córka ma 4 lata i od razu lepiej się myśli, a przedszkolanka idiotka wyzywała mnie, że córka w przedszkolu jak widzi ketchup, to go nakłada na głowę. Skandal! <laughs> Ja nie wiem. Ja mam mieszane uczucia. Z jednej strony niektóre osoby naprawdę są tak głupie, żeby to zrobiły, ale z drugiej strony to może być po prostu bait. Ale niemniej bawi tak czy siak, <laughs> naprawdę. Przecież to bait. Wystarczy przeczytać od tyłu nazwiska autorki. A, to... <laughs> Aha, okej, dobra, wiecie co? To jednak bait, w 100%. <laughs> Bo nakłada Tortex, a to muszą być podliszki. Tortex daje samą głupotę. Nakładacie sobie podliszki, albo nakładacie Heinz i kończycie jak Donald Tusk? Bo Niemcy? Czy... Za daleko idziemy, wiecie? Firma Heinz pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. Kończycie jak Nawrocki? Coś? <laughs> Damian, wytnij to. Spotted, Grójec, okolice. Hashtag szukam. Przyjmę łóżko dla synka 2,5-rocznego. Niestety synka muszę wyrzucić. Co? Czyli chcesz wziąć łóżko i wymienić się za synka, tak? Nie proponuj tego polskim influencerom, bo jeszcze ktoś się zgodzi, naprawdę. Wredna pani pozdrawia. Jak ma na imię wasze dziecko, ukośnik dzieci? Amelka i Marcelina. Siostra ma Nelę, potem następna siostra Malwinę i Emilka ma brata ma Lilianę, brat ma Ole i Kacpra, brat ma Martynę i Dawida i siostra ma Sławka i Bartka? To brzmi jak jakieś wyzwanie matematyczne z technikum. <laughs> Jak to czytam. Amelka i Marcelina, siostra Manele, potem następna siostra Malwinę, bla bla bla. Oblicz masa słońca. <laughs> To jest dosłownie pytanie tego typu, naprawdę. Ja nie rozumiem. To lepsze pytanie. Ile ty masz matek? <laughs> Ja nie wiem, ja się pogubiłem. Słuchajcie, ja jakiś czas temu pokazywałem wam apkę, dzięki której każdy z was może zarabiać, grając w gry po prostu na telefonie. I żeby nie być gołosłownym, chciałbym pokazać wam aktualizację z tego, ile udało mi się zarobić, grając w gry na telefonie, dosłownie na kiblu.
Kochani moi, 135 zł. Tak, to serio działa. Zresztą potwierdza to też ponad 200 tysięcy opinii na Trustpilocie. Serwis nazywa się Freecash i jest całkowicie darmowy. W Freecash możecie zarabiać na różne sposoby. Wypełniając ankiety, grając w gry na Androidzie, iOSie czy komputerze, a nawet zapraszając znajomych z waszych linków zaproszeniowych. Przykładową aktywnością, za którą możecie sobie dorobić, jest na przykład pobranie na przykład Monopoly Go i wbijanie coraz to wyższych poziomów. Ja osobiście przechodziłem gierkę IDLE Bank Tycoon i to właśnie dzięki niej udało mi się osiągnąć naprawdę fajny wynik. A jak to działa? Im więcej osób gra w daną grę, tym bardziej jest ona promowana w sklepach z aplikacjami. To jest dosłowny marketing, za który firmy chętnie płacą Freecashowi, który z kolei dzieli się później z wami. I serio, takie to proste. A, no i żeby nie było, środki możecie sobie później wypłacić. Czy to za pomocą PayPala, kryptowalut, czy nawet gift cardów. Jak kto woli. Dołącz do Freecash z linku w opisie i po prostu sobie dorób. Czy to jadąc autobusem, czy siedząc w łazience, czy leżąc w łóżku przed snem. W końcu i tak wtedy korzystasz z telefonu. Prawda? Link do Freecash w opisie. Porady medyczne dla wszy. Dzień dobry. Czy jak były partner mi połamał rękę? Czekaj, to się ciekawie zaczyna. Czy jak były partner mi połamał rękę, to mogę się ubiegać o odszkodowanie z urzędu pracy? Aniela, słuchaj, to jest pytanie dla kobiet. Dzień dobry. Czy jak były partner mi połamał rękę, to mogę się ubiegać o odszkodowanie z urzędu pracy?
Tak.
Co?
Miała być inna odpowiedź?
Ty co prawda nie jesteś zarejestrowana jako bezrobotna, ty po prostu...
Jestem bezrobotna plus.
Ej, słuchajcie, widzowie, to jest dobre pytanie. Czy jak ja jej połamię rękę, to ona może odszkodowanie dostać i będzie mieli więcej pieniędzy? Może to jest plan na życie, ej.
Tak, bo jestem ubezpieczona.
W sumie ja ci biję codziennie tak czy siak, prawda? To na jedno wyjdzie.
Jak się nazywa 60 minut z konkubentem bita godzina? Matko boska!
Specjalny fundusz konkubencki na takie okazje. Wypłaca w hardasiach odszkodowanie. Też by mi to nie przeszkadzało. Spotet Dąbrówka Górnicza od Spoterki. Biedronka, moglibyście stworzyć jakiś kącik?
Kącik.
A to nie przez on? Dla dziecię, gdzie by się je zostawiało, a rodzice by spokojnie skupu robi. Bo mam trójkę małych dzieci a nie mam troje rąk. Wiesz co, ja jestem zmieszany, bo...
To czy ona miała w takim razie troje cipy? Że kurwa.
Jak ty na to wpadłaś w ogóle?
Bo ona nie ma troje rąk, ale ma troje dzieci. No to kurwa ma trzy cipy. Przepraszam, jestem agresywna, jak widzę matki.
Ona idealnie pasuje do tej grupy, nie? To jest idealna reprezentantka. Ona tam, ona fituje. Mówię wam.
Też mam trójkę dzieci.
Zawód psia mama, tak.
Ja mama.
To znaczy, ja jestem szczerze zmieszany, czy to jest rage bait, czy to jest...
Ja w to wierzę.
Znając niektóre matki, to może być prawda, to może być szczere.
Tak.
Wystawiam po raz kolejny! Śmiecie! Oddam 2 czteropaki harnasia ubranka dla dziewczynki od 98 do 116?
Czekaj, czekaj.
O Jezu, rozumiem.
Ja nie wiem, w którą stronę czytać, czy od tyłu?
Popatrz, ubranka dla dziewczynki od 98 do 116, to chodzi o wzrost. Odda te ubranka za 2 czteropaki harnasia.
Rozumiem.
I to jest kolejny taki przykład, to naprawdę nie są rage baity, to są prawdziwe komentarze. Chesterfieldy czerwone, krótkie, na drugie ogłoszenie. <laughs> To nie jest śmieszne, alkoholizm to straszna rzecz. Co ty pierdolisz, że się dobrze bawię. Rodzicawka, sekcja ciekawych screenshotów z rozmów z rodzicami. Nie mogę się doczekać tej grupy, serio. Coś czuję, że biorąc pod uwagę moich rodziców, mógłbym ją całą zaspamić postami, wiecie? I wszystkie byłyby takie same. Moi rodzice cały czas piszą ok. Nic poza tym. Ok. <laughs> Cokolwiek chcecie im oznajmić. Ok. <laughs> Synu, odpisz szybko! Co tam, tato, stało się coś? W telewizji powiedzieli, że 19-letni chłopak miał wypadek. Całe szczęście, że odpisałeś. <laughs> Mam 24 lata. Ok. <laughs> Jakbym moich starych widział, no naprawdę jeden jeden, nie? Pisanie ok albo wysyłanie kciuka to jest kwintesencja rodziców każdych, naprawdę. Ale to, że się pomylił tylko 5 lat, to jest hit. Ważne, że pamiętał o tym, że ma syna. Ej, ale szczerze, to już jest jakieś osiągnięcie. Mam wrażenie, że to już jest wystarczające. Pewnie matka kazała mu napisać, inaczej miałby to gdzieś bez kitu. Mój myślał, że mam 26, a mam 23. Ja szczerze nawet wolę nie wiedzieć, ile ja mam lat. Wolę nie pamiętać. 17. Dzień dobry, tu mama Marka. Możesz mi powiedzieć, co przerabialiście na geometrii w ostatnim tygodniu? Dzień dobry! Kąt między wektorami i iloczyn skalarny. Co to w ogóle znaczy? Ja nie wiem. Kiedy pani syn wyzdrowieje? <laughs> Chuj wie, dziękuję. <laughs> Co to jest? Dobrze, w sensie fajnie, że chociaż była miła, nie? Ale czemu taka bezpośrednia? Mamusia, oki? Może być. Naciśnij na to. Okej, no to jest coś takiego, że na Messengerze możecie wysłać taki ala prezent, nie? I wtedy się po prostu go klika i się wiadomość odsłania. No dobra, naciśnij na to. Na co? No na prezent. Naciskam i nico. <laughs> No czekaj, ej, stop! Hold up, do tyłu, wsteczny, jak ty tak daleko poszłaś? No to jeszcze w prezencie ukryła, patrzcie na to! To był prezent, <laughs> ale się zaadoptowała szybko. XD, matka zna zasady, +1. Królik. Fajny! Przypomina mnie! Gruby i nie ogarnia, co się dzieje wokół. Tylko by żarł. To jak ja. <laughs> Króliki za to rozmnażają się w chuj. Ty już niezbyt. Ej, to też ja. Jak to wszystko pasuje? I nawet w tle jest pizza. No 11 na 10, mordo. Idealnie, idealnie, idealnie. A ja tylko zapytałam, czy chce wypić ze mną herbatkę, jak wrócę. W nawiasie gówniana sytuacja. Mam robotę, a co? Aha, czyli wcześniej było to pytanie, dobra? A tak jakoś mi się zachciało, ale ja wracam dopiero po 16, więc chyba się wyrobisz. Może i tak. O, świetnie! A teraz nie przeszkadzaj, bo sram.
Dostać od własnej matki wiadomość, nie przeszkadzaj, bo sram. Ja czuję, że Aniela byłaby taką samą matką, naprawdę. XDD jaka bezpośrednia. Muszę się skupić na gównie. Mamo! Ej, zarobiste! Dobra, to jest matka 11 na 10. Konkretnie prosto i na temat. Córka, daj mi spokój. Sram! To prosto ideał kobiety. Polish Pictures Community. Mam wrażenie, że to jest jedna z największych grupek na Facebooku ever. <laughs> Już widzę najnowsze multimedia. Tak. <laughs> Labubu po roku w Polsce. Ta Żukowska i Możdżonek? Możdżonek chyba, nie? Dobra, nieważne. Kto oglądał, ten wie. Idealna debata. Biuro palenie wzbronione. W dniu 2 sierpnia 2:18. Jezu, to zdjęcie jest stare. Przerwa w godzinach 12:15. <laughs> Ponieważ gorąco jak skurwysyn. Ej, ale szczerze, ja mam czasem to samo. W sensie, jeżeli jest lato, jest turbo gorąco, naprawdę gorąco, 30 stopni, 40 stopni, 100 stopni w słońcu, to wtedy zauważcie, że nie ma filmów. Nie jest to na pewno powiązane z tym, że jest tu gorąco jak w piekarniku i dosłownie klimatyzacja pracuje jedna, klimatyzacja pracuje druga, <laughs> ale to nic nie daje. Jest wszędzie głośno i nie można nagrywać. Nie, to jest zbieg okoliczności, widzowie. Dlatego jeżeli chcecie wejść na kanał, to ja muszę wiesić karteczkę, że w dniu od 1 do 30 dnia miesiąca przerwa w nagrywaniu, nie ma. <laughs> Ponieważ gorąco. Kwiaciarnia, stomatologia, podłogi drewniane. Ej, wiecie co to jest? To jest ta dywersyfikacja dzięki KPO. Miałeś kwiaciarnię, ale twój biznes stracił obrót przez to, że była pandemia? Dobrze, więc od teraz otwierasz również stomatologię i podłogi drewniane. Cyk, 500 000 złotych. Tak to się robi. Amatorzy, teraz jeszcze wymieniają butle SodaStream. Kantor, Lombard, kryptowaluty. Fryzjer damsko-męski barber. I oni teraz jeszcze wymieniają butle SodaStream. A co tu jeszcze jest? Orlen Paczka, punkt odbioru. <laughs> Jeszcze tu jest punkt ksero i usługi kurierskie. To też jest dywersyfikacja, widzicie? Wszystko dzięki KPO. Zaraz tutaj dojdą jeszcze jachty, mówię wam. Bankomat, wpłatomat, Euronet. Bankowy Fundusz Gwarancyjny chroni twoje depozyty. Aha, o Jezus Maria. Czy ktoś zostawił szczękę na bankomacie? Za jakie grzechy? W sensie może ktoś zobaczył reklamę, że Bankowy Fundusz Gwarancyjny daje do 100 tysięcy euro w złotych i komuś aż szczena opadła. No bo wypadła, czy coś. Nie wiem, jak to inaczej zinterpretować. Jak można zgubić szczękę? Ja rozumiem, nie wiem, zgubić klucze, zgubić dychę, zgubić dziecko w galerii handlowej, ale żeby szczękę zgubić, to trzeba mieć talent. <laughs> Legitny talent. Nie masz pergoli? <laughs> Pergol!
Co to jest za marketing? Hashtag Pergol się z nami! www.pergolekusman.pl. Powiedz mi, że ta firma jeszcze istnieje. Ta firma jeszcze istnieje. Pergole i markizy premium. Od kiedy ta firma jest? Poczekaj, sprawdźmy. O. Kusman spółka z o.o. Regon dalej sprzedawca. Nie no, poczekaj, no to jest NIP. Kusman i to jest NIP i ten NIP się chyba nie zgadza. No dobra, ale co, od kiedy to istnieje? Od 2024, to jest chyba jakieś świeże wtedy. Hej, dobra, wiecie co? Nie, nieważne, ja to za bardzo analizuję, to za bardzo sprawdzam. Ważne, że jeszcze istnieje, marketing jest super, kreatywny, lubię to. Spotted Białystok. A już myślałem, że nic mnie nie zaskoczy, ale widok owcy na smyczy? Do tego w pampersie? Może poprawić humor. Jezus Maria, to jest naprawdę owca na smyczy? To jest smycz? Nie, żebym hejtował, ale to nie jest smycz z chałki.pl, temu jest brzydka i chodzi w niej owca, a jeżeli wy macie super śliczne pieski, widzowie, chałki.pl, widzicie jakie ładne? My robimy je z Anielą sami, sama prawda. Nie, naprawdę, to jest prawda, my robimy je sami z Anielą w salonie, naprawdę. Owca mniej przyczynia się do zaśmiecania ulic od mieszkańców Białegostoku. <laughs> Tak, coś tam jest. A w Raciborzu ktoś szedł z wielbłądem na smyczy. XD, pozdrawiam. Ty, bez kitu, to jest wielbłąd, to jest ręka i koleś z tym na smyczy idzie. Te zwierzęta domowe robią się coraz dziwniejsze, wiecie? Naprawdę coraz dziwniejsze. Wydział Chemii, Uniwersytet Jagielloński. Biblioteka świadczy usługi międzybiblioteczne tylko pracownikom i doktorantom. Chuj. Dobra, ej, ostatnio to było chyba na Twitterze nawet jako taka, może nie drama, tylko bardziej news. W sensie ten skrót to nie jest wulgaryzm, to brzmi jak wulgaryzm, ale chodzi o Wydział, w sensie W, Chemii, CH, Uniwersytet Jagielloński, UJ. Wydział Chemii Uniwersytet Jagielloński, tak. I nawet była chyba petycja do rektora tej uczelni, żeby to zmienić, jakoś zaktualizować, zrobić cokolwiek, żeby tak nie brzmiało. A on powiedział, nie, olać, to jest historyczne, tak będzie. <laughs> Serio, on tak zrobił. Obstawiam, że autor komentarza nie jest świadom, jaką śmiechawę wywołał. A co jest w tle? Liceum katolickie? Coś takiego istnieje w ogóle? <laughs> I tam kurwa paladynów tworzą, czy jak rozszerzona religia i WF? Tak, na WF-ie krzyż nosimy i zapierdalamy 13 stacji mordo. <laughs> Dobra, zdjęcie doskonałe, nadaje się na tło. Okej, i jakie tu są posty? Kobieta onet.pl. <laughs> Już czuję, że to będzie krystalicznie dobry materiał. Przychodzi dziecko do psychologa, a tam technik rolnik. Ej, dobra, już mi się podoba ten nagłówek. To jest upadek systemu, no. Paweł WI. Dziecko po wyjściu z gabinetu. Myślę, że artykuł posta na kobietaonet.pl nie spodziewał się, że ktoś wrzuci taką grafikę. I jeszcze mać taką najbardziej stereotypową nastolatkę, która mogłaby udać się do psychologa albo psychiatry, nie? Szczerze, post 11 na 10. Chyba się ani razu dzisiaj tak nie uśmiałem jak przy tym. Wnoszę o obowiązkowe testy na IQ przed wyborami. Kto ma poniżej 90 IQ, traci prawa wyborcze. Okej, ciekawy postulat.
Minecraft PvP Cox 012. To jest nick osoby inteligentnej, widzowie. Dlaczego chcesz, żeby kobiety znowu nie mogły głosować? Au! Au! Wystrzelił! W sensie shots fired. Wystrzelił to nie pasuje do końca, nie? Dobra, wiecie, o co chodzi. Mam 134 IQ, jestem durna jak but. To niczego nie dowodzi. Tak z ciekawości, w jaki sposób określiłaś ten wynik? No to jest też coś, co mnie zastanawia. To jest z internetu plus SMS dla potwierdzenia. Tak! Na internecie jest tyle takich durnych, skamerskich stron, które wszędzie dają Alberta Einsteina. U, jakie jest twoje IQ? I żeby poznać odpowiedź, musicie kupić subskrypcję SMS Premium. To jest tak po prostu... Ale niektórzy się na to łapią, coś w tym jest. Wojtek Lenart. SSD nie jest dyskiem, tylko nieposiadającą części ruchomych kartą pamięci masowej? Co ty pierdolisz? Czekaj, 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 to jest jakiś post X-komu. Nieposiadająca części ruchomych karta pamięci masowej Kingston 2 terabajty M2 PCI. Nienawidzę ludzi, którzy na siłę starają się zawsze wymądrzać, zawsze wtrącać swoje 5 groszy. SSD nie jest dyskiem? To czym jest? Procesorem? Szklanką? Kawałkiem tynku? Nie jest twardym dyskiem, ale jest dyskiem.
Dysk wziął się od kształtu nośników pamięci używanych w napędach. W SSD ich rolę przejęły tranzystory. Nic w SSD nie jest dyskiem.
Dobrze, a jak widzicie na drodze ciężarówkę, to to nie jest tir, to jest ciągnik siodłowy. Nie nazywajcie tego tirem, bo dostaniecie lepę, słyszycie. To nie jest tir! Prawda, mamuśki? Jakie to jest ponętne, ej, co to jest za podryw? Samotna matka ma większe jaja niż niejeden facet. No... Nie będę się kłócił, może, okej? Paweł. Chyba w gębie. Samotna matka ma większe jaja w gębie niż nie jeden facet. Chyba nie byłeś targetem tego posta. A kolejny komentarz? Robert, też facet. Samotna matka ma większe jaja niż jeden facet? Odbite na brodzie. Nie, chłopaki, nie byliście targetem tego posta. Naprawdę nie byliście targetem. Nikt was tam nie zapraszał. Rabini są niezdecydowani. Kebab na talerzu. Córka robiła 16 lat. <laughs> Trochę długo jak na kebaba. <laughs> Sos czosnkowy w trakcie robienia przez córkę. Frytki z piekarnika z własnej roboty pieczone w piekarniku nie na oleju, a na smalcu pycha. Jezu, kto cię polskiego uczył? Tylko <laughs> jak 16 lat robiła kebaba, to chyba na ten sos troszkę poczekasz, mam takie wrażenie, wiesz? Troszkę może i to zająć. Analizuję to od jakiegoś czasu i ciągle nie wiem, ile jest córek. Wiem natomiast jedno, ile by ich nie było, jest ich zdecydowanie za dużo. Co? Córka robiła 16 lat sos czosnkowy w trakcie robienia przez córkę. <laughs> Bez kitu, córka, córka, powtórzenie. Nie, no ale dobra, szczerze, jest coś takiego, że na podstawie tego, jak ktoś pisze, jak ktoś składa zdania, nie wiem, czy to zauważyliście, ale im większe trudności dla kogoś sprawia postawienie przecinka, prawidłowe postawienie kropki, jakakolwiek prawidłowa interpunkcja, chociażby pisanie zdania z dużej litery, to generalnie współczynnik inteligencji jest niższy. Naprawdę nie wiem, czy to zauważyliście, że tylko ja to widzę, ale im większy ktoś ma problem, tym naprawdę Jest on zakorzeniony gdzieś, o, tak mówiąc. Co to jest za miejscowość? W lewo jeden, <laughs> znak pokazuje na prawo. <laughs> Dobra, ej. <laughs> To okej, to jest zabawne. Tylko boli mnie to, że nie mógłbym tam pojechać. Ograniczenie do 15 ton. Ty, ale w sumie poczekaj, jest naprawdę taka miejscowość? <laughs> Jest taka miejscowość w lewo, co ty gadasz? Czekaj, gdzie to jest, gdzie to jest? Dobra, to gdzieś pod Wrocławiem jest, okej, rozumiem, rozumiem. To nie, to się tam nie udam akurat. Bo tylko z drugiej strony można wjechać. <laughs> Nie zrozumiałem! Patrzcie! To zdjęcie musiało być zrobione gdzieś tutaj. O. <laughs> Żeby pojechać w lewo, trzeba pojechać w prawo, co nie? I to jest niesłuszne myślenie. Za coś takiego pewnie mieszkańcy was nie wpuszczą. Ale wyobraźcie sobie, że pojedziecie od drugiej strony. Wtedy, żeby jechać w lewo, musicie jechać w lewo. Tu widzicie? Widzicie? To jest miejscowość dla inteligentnych ludzi. <laughs> Przeróbki krawieckie. Czynne poniedziałek, czwartek i piątek. I mamy jeszcze jedno ostrzeżenie. Nie przyjmuję rzeczy do przeróbek? Czekaj, to są przeróbki krawieckie, ale nie przyjmuję rzeczy do przeróbek? O co chodzi? Nie rozumiem. Mam wrażenie, że ktoś miał naprawdę bardzo koślawy biznesplan, wiecie? No ale dobra. Ozugur, Ozan, ili Drimi Drimi Bibi. <laughs> Spierdalaj z tego grupa! My mówimy po polsku tutaj! Tutaj jest Polska! Polska dla Polaków i Turków. <laughs> To się nazywa patriotyzm. Polska dla Polaków i Turków, tak jest. Jeśli sprzedaję kebaba, to nie widzę problemu. Nie no, jak najbardziej. My nie potrzebujemy inżynierów, mechaników, naukowców, ekonomistów. Nie, dobra, tego akurat serio nie potrzebujemy. My potrzebujemy Turków, żeby robili kebaby, tak! To jest podstawa polskiej gospodarki. Wy się śmiejecie z tych ludzi, a oni w rzeczywistości <laughs> wyglądają tak. Dosłownie taka turecka flaga i to jest polska gospodarka. Polskie obiekty historyczne. Zahir. Zakaz rowerów. Nie dotyczy rowerów. Wy myślicie, że te znaki nie mają żadnego sensu. Ja rozumiem, ale pamiętajcie, że to są pedalarze. Dla nich to nie musi mieć sensu, bo oni i tak nie przestrzegają przepisów. Przepisy ruchu drogowego dla tych ludzi nie istnieją. Nawet jak zobaczą taki znak, to się nie zastanowią i tam po prostu wjadą. Spoko, luz. To ma całkowity sens. <laughs> Ona, jak to możliwe, że nie odczytał moich sygnałów? <laughs> Jej sygnały. <laughs> Dosłownie. Ogólnie to jest śmieszny bubel prawny, bo tabliczka tyczy się mniejszej grupy pojazdów niż sam znak. Oczywiście wygląda absurdalnie, ale ma sens. W jaki sposób to ma sens? Zakaz rowerów, więc może wjechać rowerem? Jeszcze raz. Tak było do 2019 roku, ale potem w ogłoszonym tekście jednolitym rozporządzenia w sprawie znaków i sygnałów drogowych wykreślono tabliczkę T22.
Tabliczkę T22, bo zmiana w ustawie definicji roweru taką interpretację nie pozwalała i owszem istnieje.
Znak, który... Należy ją potraktować jako zaniedbanie zarządcy drogi, bo w tym miejscu powinien być teraz znak B11. Jak wygląda znak B11? Rower z przyczepą? <laughs> Co to jest za znak? Jak co to znaczy? Radio Z, B11 to jeden z najrzadszych znaków drogowych. Kierowcy zapominają, co on oznacza. Kierowcy nie wiedzą, co on oznacza, nie zapominają. Znak drogowy B11 należy do znaków zakazu i zakazuje ruchu wózków rowerowych. Co to jest wózek rowerowy?
Wiecie co? Ja jestem generalnie osobą, która bardzo lubi upraszczać wszystkim życie, a nie komplikować. Dlatego moja propozycja jest taka. Zakażmy rowerów, hulajnóg, motocykli też, zostawmy same auta. Będzie prościej, będzie wszystkim się żyło lepiej, naprawdę. Pociąg specjalny! Nie byłoby w tym nic złego, gdybyśmy teraz nie patrzyli na autobus. To musi być warszawski autobus, on się identyfikuje jako pociąg. <laughs> Nie kłóćcie się z tym, tak po prostu jest. Zaakceptujcie ten stan. Wroniecki bazar! Uwaga! Dorota znalazła dowód osobisty. Czyj? Czy to jest bardzo dobre i zasadne pytanie. Czy macie jakiś pomysł, do kogo należy ten dowód osobisty? Macie jakąś teorię, czyj on może być? Nieucięty post przedstawia na dole jeszcze komentarz, dzięki któremu ten post dopiero robi się śmieszny. Aha, no to należy do Zbycha Chojnickiego. No, dlaczego w ogóle ktoś postuje coś takiego? To idź do urzędu i weź to oddaj. Jezu. Ludzie są dziwni. I słuchajcie, teraz będzie miks dwóch grupek. Porady w kopaniu przesyłek, to chyba nas ostatnio było, oraz kurierzy, porady w awizowaniu przesyłek. Obu z nich naprawdę nie mogę się doczekać. Kurierzy to naprawdę wyjątkowa grupa społeczna. Mogę to potwierdzić jako osoba, która wcale nie miała ostatnio bifu z całą wielką korporacją. <laughs> No ale dobrze, zobaczmy, co tam u naszych ulubieńców. K. Poczta. Aha, czyli ktoś sobie zapisał w ogóle numer do listonosza. No spoko. Hej, przesyłka na balkonie. Dzięki. Hej, paczka na balkonie. Dziękuję. Hej, paczka na balkonie. Dziękuję. No spoko, ale to jest screen tylko takiej wiadomości. Hej, paczka na balkonie. Dziękuję. Hej, awizo na balkonie. Już nikt nie podziękował. <laughs> Dobra, poczta to poczta, nie? Swoje zasady musi mieć jednak, nie oszukujmy się. Ale i tak szanuję za odwagę, że było tyle paczek pocztą polską. Ja bym się nie odważył. Naprawdę mi się nie chce stać w kolejce z awizo. Co to jest? Ktoś wysłał paczkę? Oby święty Jan Paweł II miał w opiece paczkę. Tę paczkę. Ktoś naprawdę wysłał paczkę i przykleił papaja na opakowaniu. Ej, dobra, jakbym był kurierem i zauważył coś takiego, nawet wyjątkowo bym nie rzucał, wiecie? Tę paczkę zostawiam przy brzegu. I teraz patrzcie, wszyscy ludzie tutaj rozumieją konwencję, żart, mem, cokolwiek, nie? Ale jestem pewien, że jakby to wrzucić jako publiczne, to znalazłyby się te wielce oburzone osoby, które by stwierdziły, że to jest niepoważne, że tak się nie robi, że to, że tamto. Na szczęście tutaj ludzie są normalni. Uff, szanuję. A wy byście wjechali na śledzia? Przesyłka na tarasie. Dziękuję, kochany. Mam przesyłkę pobranie. Czy jest ktoś na miejscu? Byłbym za około 20 minut. Tak, czekam na pana. Co to jest za relacja, przepraszam bardzo. Hej, ma pan dla mnie przesyłkę na dzisiaj. Moja mama zrobiła super rzecz. Może znajdzie pan chwilę, żeby wejść i skosztować. Hej, tak mam. Będę trochę później. Zależy, co miałby skosztować, bo jestem na diecie. Nie. <laughs> A coś mniej tłustego!
O, Chryste Panie, ale tekst! Nie podpuszczam, ale mogłeś tak napisać. W Kato jest kurier u nas na dzielnicy. Nie jedna z nas by się dała mu skosztować. Co? Znając pana z impostu, by nie odmówił. <laughs> Dobra, inny członek grupy. A jakie jest imię tego pana? Naprawdę, panie Rafale Brzoska, robi pan coś takiego i to pod przykrywką. Nie odpowiadaj, nie podawaj mu tego imienia, bo zaraz się skapnie. To legalne? Dzień dobry, kurier. Będę o godzinie 13. Jest pan w domu? Będę. Oki. Panie kurierze, mam dla pana propozycję. Jestem streamerem i tworzę content IRL. Najgorszy sort. Podczas moich występów zapraszam ustawione dziewczyny do domu i udaję, że je podrywam, a one się temu poddają. Nie chciałby pan zagrać wkurwionego ojca <laughs> jednej z nich i pod pretekstem dostarczenia przesyłki od wejścia wparować mi na chatę i zacząć szarpać? Mówiłem, że to jest najgorszy sort! Mówiłem wam! Stawka do ustalenia, ale mało nie płacę, a twoją twarz możemy zakryć. Chory jesteś, gościu. Zastanów się, przez rok tyle nie zarobisz, co w te 2 godziny. Znaczy, z jednej strony może być to prawda, w sensie, że dostanie tyle cashu, ile przez rok by nie zarobił na kurierce, ale z drugiej strony żadne pieniądze nie są warte takiego poniżania się, serio. Ta na pewno tyle zapłaci. Takie rulki to może być kilkaset złotych, więcej to jakieś skrajne przypadki. Jakiś stówek. Oni za jeden film, jak ma 300 tysięcy wyświetleń, dostają około 40 tysięcy złotych. Za jeden film, jak ma 300 tysięcy wyświetleń, dostają około 40 tysięcy złotych, czy nawet więcej. 300 tysięcy wyświetleń daje 40 tysięcy. Co ty pierdzielisz, babo? Widzowie, film, który ma 300 tysięcy wyświetleń, realnie zarabia około 4,5 tysiąca złotych. Skąd ta liczba 40 kantów? Może niektóre osoby powinny żyć w swojej bańce, może nawet lepiej. Taka totalna ignorancja, w sensie nawet nie sprawdzanie tego, co się mówi, czasami jest naprawdę przerażające. Rozumiem, że mam duży rozmiar miseczki, ale chyba nie mam kobiecego głosu. Okej, to zapostował facet jak coś, żeby nie było. Proszę pana, a to bardzo ciekawe, ponieważ ten numer należy do kochanki mojego małżonka, a nie do kuriera. Z tego numeru pani dzwoniła do mojej koleżanki, przedstawiając się jako żona AD. Z tego co wiem, do tej pory miał tylko jedną żonę. Znak zapytania to pomyłka chyba. Tak właśnie z tego numeru było dzwonione jakiś czas. I jest ucięte, a szkoda. Ale poczekajcie, jakaś historia jest. Raz miałam taką sytuację, tylko było to połączenie, a nie SMS-y. Odbieram, a tu od razu z grubej rury inwektywy. Chryste panie. Najpierw w pierwszym odruchu próbowałem wytłumaczyć, że to pomyłka, ale że baba swoje i obrażała mnie dalej, stwierdziłam, że co się dziwi, że jej mąż śpi ze mną, skoro ona ma taki niewyparzony dziób. O nie! Zaczęła grać w to, co jej dali. Chłop miał chyba w domu przejebane z tego miejsca, przepraszam. O nie, najgorzej! Nie dość, że jakaś kretynka odebrała telefon, to kurierka jeszcze zaczęła w to grać, żeby ją podgotować. Matko kochana, aż ci lajka zostawię, genialne to jest. Tak by właśnie napisała kochanka, no i już jesteś złapany, pomyłka chyba. I to był, proszę państwa, ostatni post z grupek facebookowych. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu, to jest on tutaj, a jeżeli chcecie maksymalnie zoptymalizować swój czas i troszkę sobie dorobić, to przypominam, że partnerem tego odcinka jest Freecash, czyli serwis, dzięki któremu grając w gry na przykład na telefonie, możecie wykonywać zadania i zarabiać pieniądze. A link do Freecash pozostawiam oczywiście w opisie.